Hejka! Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z Akademika i będzie to foodbook, czyli co jem w ciągu dnia w akademiku. Od jakiegoś miesiąca staram się zdrowiej jeść, jem też 4 posiłki dziennie. No może nie zawsze, bo nie każdy dzień jest taki, wiecie, idealny, że mam na to czas. No ale jeżeli tylko się da, to no, staram się tak robić. No i też od tego miesiąca jem około 1600-1700 kilokalorii dziennie. Więc dzisiaj Wam pokażę taki jadłospis, co wszystkie tutaj zsumowane produkty będą miały no też mniej więcej kaloryczność w tym przedziale. Dzisiaj nie planuję jeść mięsa, więc to, co przygotuję, nadaje się również dla wegetarian. Więc przechodzimy do robienia jedzonka i od razu mówię, że te posiłki raczej nie zajmą w przygotowaniu dużo czasu, bo no nie chcę się spędzić całego dnia na gotowaniu dla siebie, więc będzie prosto i smacznie. Na śniadanie proponuję Wam owsiankę. I tutaj będzie potrzebne mleko, ja używam 1,5% bez laktozy. Mleka użyję 200 ml, następnie płatki owsiane 45 gram, mrożone maliny, tutaj mam 80 gram i do tego 100 gram wody i erytrytol. Ja jestem od zeszłych wakacji uzależniona od owsianek i kiedy tylko mi na to rano czas pozwoli, to jem owsiankę. Do malaksera wsypuję płatki owsiane. Zamiast płatków owsianych możecie użyć mąki owsianej, no ale jeżeli ja takowej nie mam, to po prostu mielę same płatki. Do małego rondelka przesypuję płatki, dodaję mleko wymieszane z wodą, maliny mrożone i pół łyżki erytrytolu. I teraz można iść to już podgrzewać. Owsiankę cały czas mieszam do momentu, aż będzie gęsta, no i potem tylko przekładam do miseczki, polewam sokiem malinowym i śniadanko gotowe. Nadeszła pora na drugie śniadanie i ja dzisiaj sobie zrobię omlet, taki wiecie, puszysty, z masłem z migdałów na górze. Jeżeli chodzi o dodatki, to możecie dodać, co Wam się żywnie podoba, jakiś dżem, czy tam masło orzechowe, no ale ja akurat dam dzisiaj to masło z migdałów. Do przygotowania omleta potrzebujecie 2 łyżki mleka, 1,5 łyżki mąki, 2 jajka, łyżkę erytrytolu, szczyptę soli, no i coś na górę. Zaczynam od wbicia jajek do miski, w której będę zaraz to wszystko miksować.
I żółtko z białkiem oddzielam, z czego żółtko przesypuję do mniejszej miseczki, w której, ojej, rozwaliło mi się żółtko, no trudno, nic się nie stało, w której wymieszam te żółtka z mąką i z mlekiem. I teraz do białek dosypuję szczyptę soli, żeby się lepiej ubijały. A do żółtka dosypuję mąki, półtorej łyżki, jak przed chwilą mówiłam, i 2 łyżki mleka. Zanim zacznę ubijać te białka, przygotowuję tą masę z żółtkami i bardzo dokładnie to tak jakby ucieram, żeby nie było grudek. Kolejnym krokiem jest ubicie jajek i pod koniec ubijania ich dodam tutaj łyżkę erytrytolu. Dolewam żółtka. I teraz miksuję dosłownie chwilę, żeby tylko połączyły się składniki. Masa na omlet jest gotowa. Teraz szybko cieniutką warstwą oleju smaruję patelnię. I kiedy już się rozgrzeje, to wleję tą masę omletową. Przykrywam pokrywką i smażę na jednej stronie około 2 minuty. I teraz kolejne 2 minuty. Gdy omlet jest już gotowy, ściągam go. Trzymałam go chwileczkę za długo, jak widać. No ale dobra, trudno. I teraz na górę daję sobie łyżkę masła. Omlecik gotowy. Trochę mi dzisiaj opadł, w sumie nie wiem dlaczego. Ale robiłam go wcześniej parę razy i zawsze był taki, wiecie, pyszny i puszysty. Zabieram się teraz do robienia obiadu i to będzie dość duża porcja, którą się na pewno najecie. Będziecie potrzebować 2 jajek, to jest opcjonalne. Z przypraw sól, pieprz i ja mam tyle różnych przypraw, czyli cebula suszona, pieprz ziołowy, czosnek, papryka wędzona, kmin rzymski, gałka muszkatoła, bazylia, papryka ostra i papryka słodka. Spokojnie, nie musicie dawać aż tylu przypraw, po prostu ja lubię mocno doprawione jedzenie. Do tego kasza bulgur, pomidory z puszki, dodatkowo szczypiorek na górę, masło, które dorzucę do kaszy bulgur, trochę szpinaku mrożonego. Jak widzicie, ja mam taki w bryłkach, także 4 takie o wykorzystam, czosnek i cebula. Akurat ja mam teraz dość dużą cebulę, ale połówka z tego by spokojnie wystarczyła. W międzyczasie nastawiłam teraz wodę na kaszę A teraz zajmuję się pokrojeniem cebuli. Ja mam o tyle dobrze, że nie muszę jej sama szatkować, tylko zrobi to za mnie malakser. Ta cebula jest naprawdę ogromna, więc jednak tą część wykorzystam potem. Wszystko już przygotowane, cebula ogarnięta. Do gotującej wody wrzucam szczyptę soli i dodaję kaszę. I teraz biorę się za przygotowanie sosu pomidorowego. Właściwie to szpinakowo-pomidorowego, a właściwie to cebulowo-szpinakowo-pomidorowego. Na patelni roztapiam troszeczkę masła i kiedy już się roztopi, to wrzucam cebulę. Cebula niech się trochę podsmaża. Ja dodam jeszcze czosnek, jeden ząbek. Na patelnię wrzucam szpinak, który musi się troszkę, że tak powiem, rozmrozić. Szpinak już się ładnie rozmroził, to teraz mogę dorzucić tutaj pomidory z puszki. I powiem Wam szczerze, że taka porcja by mogła wystarczyć na dwie osoby. No ale że ja jestem jedna i nie mam z kim się podzielić, to no jem sama. Robię to jedzonko już drugi raz. Pierwszy raz jadłam w zeszłym tygodniu, bo prawie nic nie miałam tutaj w akademiku do jedzenia. I tak mi to posmakowało, że teraz się z Wami dzielę przepisem. Teraz wrzucę przypraw i wszystkiego wsypuję tak bardzo na oko. Sos już mam prawie gotowy. Na górę zaraz wbiję jajka i poczekam, aż się zepną. I muszę już wyciągać kaszę, bo się ugotowała. Wracam do robienia sosiku. Skosztuję, czy dobry w ogóle wyszedł. Czy jeszcze jakiś przypraw dodać? Jest super. Więc na górę wbijam dwa jajka. Zanim się jajka zrobią, szybko wymieszam kuskus z masełkiem. W ogóle to jest sposób, który poznałam od Weroniki, to jest akademika, bo raz mnie częstowała obiadem i właśnie tam był bulgur z masłem. Kasza zrobiona, to może teraz zajrzę do jajek. A, chyba za mały gaz nastawiłam. I jak to teraz wygląda? Pięknie. Białko się ścięło? Prawie. To jeszcze dosłownie parę sekund i będę wyciągać. Talerz się teraz przyda dość duży. Kasza wyłożona. I teraz pora na resztę.
Trochę nie wycelowałam, ups. I ogromna góra jedzenia jest gotowa. Szpinak niestety ma to do siebie, że potrawa nie wygląda zbyt apetycznie, ale jedzenie samo w sobie jest pyszne. Nie muszę próbować, bo no jadam to ostatnio. Dzisiaj bardzo długi spacer wleciał, także jestem teraz mega głodna, nawet po tym wielkim obiedzie. Na kolację dzisiaj robię taką bruschettę z papryką i z pomidorkiem, z cebulą, z czosnkiem. Także potrzebujecie jednej bułki. Na górę szczypiorek znowu. Ząbek czosnku polecam dać jeden, ale ja daję tak dużo, bo no szkoda mi, żeby się zmarnował, bo jutro wyjeżdżam. Dalej 3 pomidorki, pół papryki, cebula z obiadu, do tego olej z pesek z winogron, sól i pieprz. Zanim wszystko zaczniecie kroić, polecam sobie włączyć piekarnik, żeby jak już wszystko, wiecie, przygotujemy, to tylko włożyć do piekarnika i zjeść. Bułkę kroję o w ten sposób. Już trochę dni ona ma, ale przy robieniu bruschetty to w ogóle nie przeszkadza. Teraz biorę się za krojenie warzyw i zaczynam od pomidorków. Pomidorki przekrajam o w takie małe cząstki. Teraz pora na paprykę. Zrobię wyjątek i pokroję cebulę ręcznie, bo nie będzie mi się chciało potem myć malaksera po 1/4 cebuli. Przerzucam teraz wszystko do miski, starając się nie zrzucić jedzenia na podłogę. O nie, nie nagrało się, ale generalnie dodam tutaj łyżkę oleju i sprasowany czosnek. Teraz szczypta soli, trochę pieprzu, troszkę zamieszam i idę wykładać to na kanapeczki. Kanapeczki włożę do rozgrzanego piekarnika dosłownie na chwilę, żeby tylko były takie, wiecie, bardziej chrupiące, więc lecę do kuchni ostrożnie, żeby mi zawartość kanapeczek nie spadła. O, już pora wyciągać. Teraz na górę troszkę szczypiorku i kolacja jest już gotowa.
Ta kolacja była taka dobra, naprawdę. I to jest genialny pomysł na jakieś stare pieczywo. A jeżeli zostanie Wam trochę warzyw, to nie ma czym się przejmować i można normalnie to zjeść łyżeczką. Wszystkie posiłki, które na dzisiaj zaplanowałam, są już zjedzone, a to oznacza jedno, że zbliżamy się do końca tego filmiku. Jeżeli skorzystacie z tych przepisów, to będzie mi bardzo, bardzo miło, jak wrzucicie zdjęcie jedzonka i oznaczycie mnie na swoim Instastory. A gdyby ktoś nie pamiętał, jak się nazywam na Instagramie, to tutaj macie nazwę. Kasia Skrzynecka. Napiszcie mi w komentarzu, jak się podobał Wam taki odcinek, czy chcecie więcej. No i do zobaczonka. Pa, pa!